Czołem w dzisiejszej wypożyczalni postawiliśmy na kino lotnicze i wybór był, tak, tak, F szesnaście już widać, wybór, wybór był między dwoma szlagierami z lat osiemdziesiątych i co ciekawe z tego samego roku, czyli na jednej szali Top Gun, na drugiej Żelazny Orzeł. I przytłaczającą większością głosów, czyli moim i Michała, wybraliśmy ten drugi film.
Bo warszawskie, warszawskie malkontenty na szczęście jest jeden, drugi jest za wielką wodą, także mamy święty spokój.
Tak, tak. Zresztą jego głos był unieważniony w trakcie <laughs> głosowania.
Tak. <laughs> Z zasady.
Hubert powiedział, że ma to w pompie, <laughs> więc robimy z Michałem. I właśnie, dlaczego wybraliśmy Żelaznego Orła, a nie Top Gun, Michał?
Bo jest lepszy.
Bo <laughs> tak. Nie ma sceny pościelówy, ale generalnie jest inny, jest bardziej rozrywkowy, mi się wydaje, bo Top Gun mi się zawsze kojarzył, że to jest...
Tak.
Okej, to jest Hollywood, czyli obydwa filmy to jest rozrywka, ale Top Gun jest jednak bardziej realistyczny, mi się wydaje, od Żelaznego Orła. Ten drugi jest taki troszeczkę z przymrużeniem oka, nie? <laughs> No dobra, scena z obrotem samolotem jest powiedzmy, ale generalnie tamten film jest bardziej taki prawdziwy. Ale dobra, nie zgadzasz się?
No i... Znaczy, z perspektywy czasu może mm, wydawać się e, prawdziwy, pra, bardziej prawdziwy, bardziej realny, ale umówmy się, że e, i tam migi, migów nie grały migi, e, tu więcej, e, w Żelaznym, Or- w Żelaznym Orle jest więcej faktycznych zdjęć lotniczych bez e, kombinowania i te zdjęcia są latane przez pilotów myśliwców, tu też e, też, <clears throat> też między innymi kwiry robiły F dwadzieścia jeden za migi.
Chyba w żadnym filmie amerykańskim nie grały migi migów. Izraelskich dodajmy, bo to było w Izraelu <laughs> kręcone głównie.
A przepychanki na to, co było bardziej realne tu czy tu, wolałbym tam włożyć totalnie na bok, ponieważ nie, nie, mówimy o nastolatkach, którzy siedzą przed telewizorami z wypiekami na twarzy i po prostu dzieje się, dzieje się. Dodatkowo, do, wiesz co, tam mm, jeśli chodzi o Żelaznego Orła, to mamy ten klimat taki lekko Goonies. Bardzo e, e, jest grupa młodych ludzi, mają tam jakiś klub. Okazuje się, że oni się zbierają koło tego, że ich ojcowie pracują w bazie wojskowej, to są dzieci bazy wojskowej, ale jest, jest jakaś grupa, e, przyjaźnią się, mają tam ten swój klub lotniczy, aeroklub, zwał jak zwał.
Mamy grupę i, no i szykuje się przygoda. No, tak naprawdę no, ja tu bym się dopatrywał tego elementu Goonies i może dlatego e, to przeważa szale i, i, i tak bardzo będąc e, gównażerią lubiliśmy, znaczy ja nadal lubię, ja czasami sobie e, wracam, ponieważ e, tam jest jeszcze jeden taki fajny zabieg, e, główny bohater Doug Masters e, lata z e, Walkmanem, takim przerobionym, przypinanym do uda.
I przypięty ma go do nogi na takim pasku, prawda, na rzepie.
Tak, tak.
Taki patent.
Tak, na rzepie i, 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 i chyba jedna z najfajniejszych.
<laughs> I no i ma, przepraszam, i ma kurtkę Flyersa, która jest w kilku scenach pokazana.
Tak, no oczywiście, no jak to, Flek, fleki, fleki, fleki.
Mandaryna od środka. Pierwsze sceny mamy pokazane, jak dwa para F szesnaście leci gdzieś na patrolu nad Morzem Śródziemnym, no i napotyka, prawda, na e, migi dwadzieścia trzy, czyli izraelskie kirfy, gdzieś nad Bliskim Wschodem.
Na bandytów.
E, I co ciekawe, dowiedziałem się po latach, że to były samoloty wymyślonego państwa Bilia, które uda- było oczywiście nawiązaniem do Libii ówczesnej, bo, bo ta, tam był konflikt, więc e, no nośny, tak, Bliski Wschód, generalnie tak, dyktatorzy, zatargi Amerykanów z, z niektórymi z, z państw Zatoki Perskiej i z Bliskim Wschodem, także to tak, to, to było bliskie, to było takie właśnie nośne, więc ojciec głównego bohatera zostaje zestrzelony, tam ratuje się wyskakując z samolotu i zostaje wzięty do niewoli.
Znaczy temat był nośny, bo tam się Bliski Wschód, nie? Jak wiemy, Ameryka nie negocjuje z terrorystami, więc rodzina dostaje tylko szczątkowe informacje i w tak zwanym międzyczasie dociera informacja, że został przez tamtejszy rząd skazany na śmierć i egzekucja zostanie wykonana za trzy dni. I w całej tej bezsilności nasz główny bohater odbija się od jednego kolegi do drugiego, w sensie kolegi ojca w tej bazie wojskowej, w której <clears throat> się to wszystko dzieje, gdzie oni tam mieszkają wokół bazy wojskowej, jak to dzieci wojskowych. Dostaje, pozostaje główny bohater i jego rodzina z faktem, że za trzy dni ich ojciec zostanie stracony. No i zaczyna się rodzić poroniony pomysł, z góry skazany na porażkę, przez który, przez ten plot fabularny amerykańskie wojsko, amerykańska, amerykańskie lotnictwo wycofało się z promocji <laughs> tego filmu, ponieważ uznali, że dzieciaki tam równo ładują oficerów wała swoich ojców, a, a, a wysoko, wys, większość z nich jest oficerami, tam w stopniu minimum, minimum porucznika czy kapitana, więc jak tam ktoś z włodarzy poczytał scenariusz, to jednak powiedzieli nie.
Tak, dokładnie, właśnie dla, dlatego. No robią wała wojskowych po prostu, tak. Ja chciałem tutaj, przepraszam, dodać właśnie, że w przeciwieństwie do Żelaznego Orła Top Gun miał duży support y, od armii, no bo to była troszkę taka promocja sił powietrznych, prawda?
Tak.
Zachęta dla młodych ludzi, idźcie obejrzeć film i bądźcie jak Maverick.
Tak, tak. No i trzeba mieć, trzeba mieć też na uwadze to, że Chyba Żelazny Orzeł został wcześniej nakręcony, ale, ze wzglę- ale, nie chci- ale podjęto decyzję, że nie będą konkurować z premierą Top Guna i on poszedł później.
Później wypuszczony, tak. Tak. Mhm. Tak, tak było. Mhm.
Jakoś tam miesięcznie to się różniło, no ale chyba faktem jest to, że Żelazny Orzeł był ukończony wcześniej, był ukończony wcześniej niż, niż Top Gun, ale gdzieś tam włodarze mm, zajmujący się dystrybucją czy produkcją podjęli decyzję, że nie będą konkurować z drugim takim blockbusterem czy tam kinem przygody letnim, no i premiera została opóźniona.
I właśnie to, co właśnie mówiliśmy, że ponieważ armia odmówiła tutaj wsparcia, więc oni się <laughs> zwrócili do sił izraelskich i stąd też w filmie wszystkie samoloty, które są użyte, lataj, latały, były latane przez pilotów z Izraela, oczywiście były przemalowane.
Marcin, nie zapominaj, że mamy osiemdziesiąty szósty rok. To wiesz, trochę ciężko załatwić do filmu samolot ze świętej pamięci Układu Warszawskiego w postaci miga.
No <laughs> na pewno, nie no, to, ale to w ogóle było przypadek wszystkich amerykańskich filmów.
W, po, w postaci miga, że hej, to my, wujek Sam, jakbyście nam tak pożyczyli do zdjęć trochę migów dwudziestych dziewięć, tam nie wiem, chyba dziewiątych.
Tak. Nie, no to, ale to jest oczywiste to. Nie, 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 to było niemożliwe. Zawsze udawali. Ale zauważy, zauważyłem też...
Co? Słuchaj, paradoksalnie dzisiaj jakby ten film nakręcić, e, chcieć nakręcić, to wiele łatwiej będzie z jakiegoś zubożałego państwa wyciągnąć to, co jeszcze lata na migach, niż kuźwa załatwić do zdjęcia f szesnaście.
Tak. Dokładnie, ale nawet, patrz, patrz, nawet nie tyle co załatwić samolot, co kwestia uzbrojenia. Zauważcie, że w tym filmie co scena, to samolot ma co innego podwieszone, bo raz robią beczki z uzbrojeniem, raz bez uzbrojenia, tu strzela pociskiem, tu zaraz w następnym ujęciu tych pocisków w ogóle nie ma pod skrzydłami, także oczywiście to produkt, to wymusiła produkcja to.
Znaczy, wiesz, to jest, to jest już... No to są takie błędy, to są takie błędy, które, które przy pierwszej projekcji w życiu nie zauważysz, bo siedzisz jak na szpilkach, bo się dzieje.
Nie, nie.
Wiesz, no...
Ale to produkcja to wymusiła, po prostu tak musiało być, no trudno.
E, cele z działka dwudziestomilimetrowego, które z reguły nie jest po to, żeby tłuc do celi naziemnych, a on tam pięknie, wiesz, mucił siek z dwudziestu...
Poza tym, tak, umówmy się, że wszystko eksploduje od tego działka, to też jest trochę przesadą, bo <laughs> gdzie nie strzeli, to wybuch.
To jest, to jest, to jest działko używane do dogfightów, to, to, to nie jest, to nie jest, e, to nie jest pocisk e, powietrze-ziemia, kurde, no halo, no to dziś tam powiedzmy po czasie, no to pewne rzeczy ogląda się już z przymrużeniem oka i spolitowany z tym, z uśmiechem,
Ale wtedy z taką szczęką, nie?
ale wtedy szczęka z podłogi, bo się działo, nie?
Hubert, oglądałeś, no powiedz coś.
Ja, ja wiem, że się tam te sidewindery rozmnażały na bogato.
I była bomba Hades.
No, Hubert.
Dodajmy, że była bomba Hades, która naprawdę nie istnieje, <laughs> ale jak ją zrzucił, to była morze ognia.
Znaczy chodzi o, znaczy chodzi o te Hellfire'y.
Chodzi o Hellfire'y, nie? W zasadzie sam Hellfire chyba, chyba istnieje pocisk, nie?
Nie, to on miał Mavericki pod, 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 podpięte pod skrzydłami. To nawet mówił tam, że czy, czy Maverick może strzelać na ziemi.
Tak, tak. No, chodzi o te ściany ognia, chodzi o te ściany ognia, zapory ogniowe.
<laughs> Tak. Była taka bomba czerwoną, taką bombę niósł pod, pod kadłubem, także... Ale tak, to było wymyślone na potrzeby filmu. <laughs> Oczywiście była, był błąd, bo on tą bombę zrzucił, a później było pokazane, jak ląduje po ojca na tym lądowisku nieprzyjaciela i ta bomba jest ciągle podwieszona pod samolotem. <laughs> Także...
No takich błędów jest mnóstwo, mnóstwo.
No, zresztą taka ciekawostka też, kto się interesuje lotnictwem, zauważy, że większość wskaźników w samolocie to są po prostu at-, to było atrapy i nawet niespecjalnie zgadzają się często, w, nie są w tych miejscach, w których były naprawdę w F szesnaście.
Znaczy ja miałem okazję siedzieć w ostatniej iteracji kokpitu F szesnaście. Szymon jeszcze raz dzięki, Lockheed Martin jeszcze raz dzięki e, za tą możliwość. Tam mogę wam zdjęcia podać, to wklejcie. E, niesamowite przeżycie. To jest naprawdę, to jest, to był taki dzień, gdzie ja nawet jak wkleiłem zdjęcia na Facebooku, napisałem, że to jest właśnie ten dzień od momentu, kiedy pierwszy raz obejrzałem Żelaznego Orła na V H S-ie. E, moim marzeniem było zasiąść za sterami e, F szesnaście. No, połowicznie mi się to udało, bo w symulatorze, e, ale siedziałem w, w kokpicie F szesnaście, wiem jak to jest, wiem, jest niesamowite sterowanie po prostu, wolant jest na sztywno i reaguje na nacisk.
Czy, czy, przepraszam, czy miałeś taki jak w filmie ekran z grafiką Atari, <laughs> gdzie wrogi mig się porusza w kształcie takiego trójkąta i z pikselami wielkości pięści?
Nie, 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 nie. Nie masz pojęcia, nie macie pojęcia jak... Ba- znaczy, mogę iść o zakład, że będziecie, bylibyście zawiedzeni, jakbyście się dowiedzieli, jak dzisiaj dogfighty się prowadzi. I system wspomagania e, dogfighta, e, to, no to, no to,
Ej, nie niż legendy Żelaznego Orła.
no musiałbym zrujnować wszystko, także, także z, z, zostawmy sobie romantyczny, romantyczny obraz tego, jak, jak się walczy w powietrzu jeden na jeden. E, Ja zostawiam wszystkich z tych wyobrażeniem, natomiast no, jest niesamowite, bo akurat nie, wy tego nie widzicie, ale to mam swój wolant do, do mojego symulatora, <laughs> go trzymam w ręku w tej chwili, ale e, <laughs> mój to jest wolant, Hubert. E, natomiast niesamowite jest, niesamowite jest, niesamowite jest to, że mm, w F szesnaście ten wolant jest sztywny i on reaguje na nacisk twojej dłoni. I pierwsze co, pierwsze, <laughs> pierwsze co, mm, z czym się spotykasz, to próbujesz reagować, w sensie naciskać albo ciągnąć w lewo, w prawo, góra, dół. Eee, żeby odczuć reakcję tego samolotu. A i, i jest bardzo dziwne uczucie, bo siłujesz się, a to stoi w miejscu, nie? I, i, i niesamowita technologia, działa to na, na nacisk, wszelkie manewry, naciskasz tylko nasadą dłoni i, i, i się dzieje, nie? No niesamowite, naprawdę niesamowite.
Ale to, to mi jedną rzecz przypomniało, bo mówisz o, o symulatorze, prawda, graniu w domu, to w filmie jest pokazany symulator w bazie wojsko, wojskowej, który tak, z zewnątrz wygląda fajnie, bo to rzeczywiście taka duża maszyna pokazana, ale da im, jak już wchodzi do środka, to jest takie hollywoodzkie oszustwo, bo da się zauważyć, że tam nie ma takiej typowej grafiki komputerowej, nie wiem, z poligonami, tam to jest osiemdziesiąty szósty rok, jak to kręcili, czy powiedzmy taka technologia, tylko są de facto sceny z filmu pocię-, pociągnięte różnymi filtrami.
Znaczy, no...
Jak on tam leci tym samolotem, to te wrogie migi są takie czerwone, prawda, takie nałożone <laughs> jest takie, taki kolor.
E, wracając do tego Izraela, że się nie dogadali, to e, już sam fakt, malowanie tych F szesnaście, które widzimy w filmie, to jest takie zwykłe cameo i to jest maskujące malowanie, w którym nigdy, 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 ever and ever amerykańskie F szesnaście nie były malowane. To maskowanie jest, malo-, to malowanie jest właśnie e, izraelskich sił zbrojnych. I stąd ten, chociaż jest, notabene jest całkiem sympatyczne, nie?
Fajnie wygląda. No i tak.
No fajnie wygląda
Jest nawet pokazane jak ta, w filmie, jak tankują w powietrzu, bo przecież lecą z bazy w Kalifornii na Bliski Wschód, wschód kawał drogi i jest pokazane, jak podlatują do cysterny powietrznej, tak, i, i jest sekwencja tankowania.
tankowanie w powietrzu.
Czyli tutaj zadbali o, w miarę o realizm filmu, że nie, że na jednym przeskoku przelatują taki kawał drogi.
Nie, nie, no cała, cała, cała e, akcja jak Commando, tylko że sam przeciw wszystkim, tylko że tam...
No, mamy trochę złego szefa też, tego pułkownik Akir Nakesh, prawda? To jest ta, ta <laughs> minister sił zbrojnych, tak, wrogiego państwa Bilia.
<laughs> Akir Nakesh. My name is Colonel Akir Nakesh.
<laughs> Tak, i sam jest pilotem oczywiście i wsiada pod koniec filmu.
Tak, oczywiście bierze ten najbardziej zatankowany i najbardziej wyładowany amunicją.
Tak.
I też jest taka scena, kiedy on tam ściągają z klucza, lecą kluczem i, i z klucza go odrywa się od klucza.
Tak, odrywa się ten samolot. <laughs> Oczywiście jest nieuzbrojony, chyba dwie rakiety tylko. No ale budżet, budżet.
No wiesz, te kwiry, te kwiry one tam prawie siedem ton mogły zabrać, a tam czasami bardziej to biednie wyglądało, to te F szesnaście e, zawsze na bogato, nie? No, no ale no mówię, to w tym, w te, ten czas, kiedy, kiedy oglądasz ten film z rozdziawioną gębą i, i, i dzisiaj to tak co scenę bym znalazł jakąś głupotkę, e, ale, ale no nadal mam ogromny sentyment do tego filmu, ogromny. No, mogliśmy, nie wiem.
No, ja przede wszystkim przez Żelaznego Orła pchnąłem się w kierunku symulatorów lotniczych i bo to był jeden z moich ulubionych gatunków w epoce szesnastu bitów i w F szesnaście można było tak latać w Falconie, w F szesnaście Combat Pilot, no i w, oczywiście w Strike Commanderze, to był petarda dla mnie ta gra, czy Wing Commander w klimatach wojskowych współczesnych. Bardziej do Falcona nawet jeszcze mam tutaj w oryginale, także to była super gra kiedyś, naprawdę. Ja pamiętam, że Godzinami się zagrywałem, także właśnie starałem się oczywiście odegrać sceny z filmu, bo w, <laughs> także wyobrażając sobie, prawda, te wszystkie pojedynki z migami, ataki na cele naziemne, że siedzę w filmie i <laughs> jestem Dougiem Mastersem. Swoją robotę zrobił. Natomiast ym, nie rozumiem specjalnie, dlaczego ten film ma ocenę tylko dwadzieścia procent na Rotten Tomatoes. A widzowie dali, od krytyków, a widzowie dali tam pięćdziesiąt sześć. To jest, wygląda mi na zmasowany atak <laughs> fanów Toma Cruise'a i Top Gun.
Toma Cruise'a, tak?
No niestety,
No, czy ja, ja bardzo lubię Top Gun, to jest e, moje
Hubert, podpowiesz czemu, bo <laughs>
Oczywiście, jak już mnie dopuścicie do głosu.
kochane Tomcaty, moje, Tomka, moje kochane Tomcaty tak samo tam robią robotę. E, nie wiem, nie wiem. Dobrze, dajmy powiedzieć coś Hubertowi, zanim pójdziemy, przejdziemy przez planowanie akcji.
E, na Rottenie on ma pięć głosów, więc to pewnie tłumaczy e, ocenę. Zresztą ja się z tą oceną zgadzam. Nie rozumiem zupełnie tego, tej waszej ekscytacji tym filmem. E, muszę przyznać, że on ma, myślę, że trzy mocne strony. Pierwsza to jest muzyka, drugie to jest dużo fajnych zdjęć lotniczych, prawdziwych, przeplatanych niestety tandetnymi modelami i drewnianymi eksplozjami z zapalniczki.
Ale to już eksplozje, to już eksplozje.
Trzecia rzecz to jest scena z prawie początku, kiedy główny bohater ściga się w samolocie w Cessnie z motocyklem.
Cessna. Leci tak zwanego węża.
I, i jest dokładnie, jest to nakręcone z prawdziwym samolotem, tam z pilotem zawodowym, który zresztą zginął rok później w wypadku lotniczym, ale jest to zrobione właśnie bez modeli, tylko widać tutaj taki duży sznyt kaskaderski.
Tak. Tak, to prawda.
Cała reszta, plot, wykonanie, gra aktorska, może poza, poza Louis Gossettem, jest słaba i o ile ten film nawet mnie nie poruszył w, gdzieś tam w latach osiemdziesiątych, to teraz jak go sobie odświeżyłem, to trauma. Ale skoro wam się podoba.
późniejsze były kontynuacje, bo był i Żelazny Orzeł dwa, też mi się podobał, był już plot bardziej taki...
Nie, nie, no Doug Masters ginie na samym początku, to jest w ogóle...
Tak, to, ale to jest jedyna chora rzecz w tym filmie. <laughs> Nie wiem, jak można było zabić głównego bohatera.
Nie, nie, nie. No, przez całą trylogię przetrwał tylko Chappie, czyli Louis Gossett junior
Nie, czy jest czwarty film, to jest czwarty Żelazny Orzeł i Doug Masters wraca, to znaczy wraca w ten sposób, że ta scena z początku jest rozszerzona, że on przeżył, że on uciekł, znaczy nie, został zestrzelony, dostał się do niewoli, później wychodzi i gdzieś tam chyba gonią jakiegoś barona narkotykowego tymi samolotami, ale oczywiście jeszcze F szesnaście nie grają w tym filmie kompletnie, to jest niski budżet, nie ma o czym mówić, katastrofalna <laughs> gra aktorska.
Aha. Aha. Ja, ja już, ja byłem wściekły w momencie, kiedy zobaczyłem drugiego, początek drugiego Żelaznego Orła i, i, i Doug Masters zostaje zestrzelony. Powiedziałem koniec, nie? Już, to już było dla mnie ten, dlatego dla mnie e, całe kontynuacje to tam...
No trójka już była zupełnie...
Potem w tej trzeciej coś latali na starych maszynach z przedwojennych.
Trzecia była o, o, tak, o weteranach z drugiej wojny światowej, którzy też biorą udział w akcji.
Tak, o weteranach też jakaś tam akcja była i niby Chappie nimi dowodzi.
Tak, tak.
No. Znaczy...
Czwórki to kompletnie nie polecam. Nie, nie, nawet żeby, nie, żeby sprawdzić, to szkoda czasu.
Ja mogę dodać jeszcze o dwóch aktorach powiązanie z grami w ramach ciekawostki. Otóż Chappie dał głos w Half-Life'ie dwójce, tym stworom z jednym okiem, takim inteligentnym, Vor- Vortiga, Vortigany? Nie wiem, czy kojarzycie. A z kolei
Z wyglądu pewnie tak, z nazwy nie.
a z kolei Reggie, czyli ten kumpel głównego bohatera, dał głos w Diablo dwójce Paladynowi.
<laughs>
Ileś tam linijek. To tak w ramach ciekawostki.
Komu dał Paladynowi? Kto?
Paladynowi. Reggie, czyli ten czarnoskóry przyjaciel głównego bohatera.
Aha, okej.
No, ale ten aktor grający Douga Mastersa, no nie pamiętam teraz jego imienia, on jest aktywny zawodowo i gra w takich filmach klasy bardzo, <laughs> bardzo B i C, ale gdzieś tam ciągle się pojawia, także jak sprawdziłem go na I M D B, to ma bogatą filmografię.
Filmotyk, filmografię.
Tak, coś się tam dzieje z nim. Znaczy, nie, nie stoczył się, o, bo niektórzy tacy aktorzy, co w takich filmach raz zagrali, to później przepadli często, prawda? A on jednak gdzieś tam kontynuował tą karierę. Okej. Hubert, coś jeszcze dodasz o Żelaznym Orle? <laughs> Coś dobrego, powiedz, coś się w tym filmie.
Nie idziemy przez fabułę całą? No to dobrze.
Powiedziałem trzy dobre rzeczy.
Nie no.
No nie no, w zasadzie, Michał, z fabuły to powiedzieliśmy te ważniejsze rzeczy, które się pojawiły, bo tak, mieliśmy...
Ratują ojca.
No i zapomina- zapomnieliśmy powiedzieć, że w tak zwanym międzyczasie e, młody Masters dostaje odmowę przyjęcia do Akademii e, Lotniczej.
A tak, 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 tak.
E, I to jest kolejny taki strzał w pysk, że no on tam przemycał go ojciec do myśliwca na loty treningowe, on w zasadzie e, pilotaż wyssał z mlekiem matki, a, a, a na wyższą uczelnię lotniczą nie chcieli go przyjąć, nie? Więc jeszcze dodatkowo z takim strzałem w pysk, e, że e, żeby podrasować potem finał, że takiego wybitnego e, pilota nie chcą przyjąć do... No oczywiście akcja musiała zostać utajniona, żeby nie, nie wyszło na jaw, że amerykańskie, amerykańska e, siły, powietrz, siły powietrzne dały się wykować przez dzieciaki i w zasadzie akcja została zaplanowana, no już pomijając tam skandale międzynarodowe i tak dalej, e, przez gównażerię, no ale to całkiem fajne było ten wykradł.
Tak, że on... Tak. Armia dała się zrobić w balona.
Zresztą to też tak było, ten niby mapy pogodowe, ten załatwił tam wpisy do rejestru, żeby mu mm, pełnym uzbrojeniem, do fula zatankowany, gdzieś załatwili tankowanie w powietrzu. No,
Okej, jak wtedy to oglądałeś, to byłeś w stanie w to uwierzyć. No, <laughs> tak mogło być.
no wiesz, no, na, na tej zasadzie dzieciaki wiedziały, szwędają się tam, wiedzą co dzieci, co ojcowie robią. Eee, no i po prostu powieliły procedury, nie? Tylko wykorzystały je do swoich celów, nie?
No i chciałem powiedzieć, że Doug Masters miał wyższą punktację niż Maverick, jeżeli chodzi o liczbę zestrzeleń i liczbę zniszczonych celów, i był też bardziej kompletnym pilotem, bo i atakował cele powietrzne, i cele naziemne. <laughs> Także można go uznać za bardziej wszechstronnego. <laughs> No i sobie tak pomyślę, że to był dwudziestolatek, który za- zabił tylu ludzi, nie? W tym filmie. <laughs> I to z, z muzyką na słuchawkach, z pieśnią na ustach. Chciałoby się powiedzieć.
No baza, która z, ten, ta baza, znaczy tam za tą bazę robiła oczyszczalnia ścieków jakąś tam.
Tak, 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 tak.
Tak, za tą rafinerię.
Tam rafi- za rafinerię, dokładnie.
No, ra, o, właśnie pozbyliście się rafinerii.
Tak, ileś tam milionów dolarów, nie? <laughs>
Tak, tak, jesteś w plecy. Nie? O, nie. I tam zszedł lotem koszącym na trzydzieści metrów. Nie, no to, to wiesz, nie.
Zrzucił bomby, to był jedyny raz, kiedy rzucał, zrzucał bomby.
E, a wtedy, a wtedy sam szukałeś kawałka, kurde, sticka, żeby razem z nim, rozumiesz, polatać, nie? Bo, no bo tak było, nie? Ja już też to pamiętam, miałem tak tą e, e, taśmę <laughs> przeoraną w tym magnetowidzie.
No, no nie, no tylko już tak tą fabułę analizowaliście, no to trzeba powiedzieć, że skończyło się tak, że ratuje ojca i zostaje przyjęty do Akademii Lotniczej.
No, dzięki Czapiemu.
Wybaczane mu są wszystkie, no tak.
Dzięki Czapiemu. Najpierw stają przed komisją jak Franz Maurer.
No i
Jeszcze lecą do
E,
tyle.
bazy Ramstein w Niemczech, chociaż tego nie ma.
A.
Po...
no, która nigdy nie była <laughs> bazą amerykańską, od tego trzeba zacząć.
<laughs> Amerykańska.
<laughs> Ale zawsze w filmach, jak jest jakaś baza w Niemczech, to z Ramstein.
Rammstein, tak, tak.
<laughs> Etatowa.
E, oczywiście na przesłuchaniu stają we dwóch. E, ich wolność ma zależeć od tego, jak bardzo będą trzymać gębę na kłódkę. Po czym Czapi mówi, że e, wypadałoby, żeby tak niewyparzona gęba jak tego młodego, to, to, to tak może lepiej go jednak nie puszczać, a, a ten, a na co tam chyba któryś z generałów pyta, na co pan ma na myśli, panie pułkowniku? On mówi, no jest taka instytucja, gdzie go mogą e, utemperować i zro- jeszcze z nie- zrobić z niego ludzi. No i to właśnie było e, Szkoła Sił Powietrznych. E, I tak właśnie się nam Doug Masters dostał do, do, na uczelnię wyższą.
A później były już napisy. <laughs>
Żyli długo i szczęśliwie.
Czyli generalnie uznajmy, że Żelazny Orzeł troszeczkę wyżej od Top Gun, prawda? Tak.
Tak, tak, tak.
Troszeczkę.
Minimalnie, ale jednak. Minimalnie, ale jednak.
Zobaczymy, czy w komentarzach widzowie się zgodzą. <laughs>
Ponieważ byłem odwrócony. Znaczy, y, faktem jest, że mm, z ciekawości sobie taką mini sondę zrobiłem wśród moich znajomych Amerykanów e, w podobnym wieku i faktem jest, że niewiele ludzi pamięta, zna e, Żelaznego Orła w stosunku do Top Gun. To jest, e, to jest bezdyskusyjne.
My w każdym bądź razie po latach jesteśmy zadowoleni z filmu.
Tak.
Uważamy, że się dobrze zestarzał.
Jest w mojej bibliotece, czasem wracam do niego, czasem sobie go przewinę.
Tak. Okej. Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia. Cześć.
Do usłyszenia, cześć.
Uff, dzięki.